Fascynująco opowiadać o swoich przygodach. Zapraszam na nasze kolejne imprezy. To slajdowisko jest slajdowiskiem drugim. Na pewno będziemy się spotykać jeszcze nie raz. Proszę śledzić nasze strony internetowe. I cóż, oddaję głos Piotrowi.
Witamy Państwa bardzo serdecznie, dziękujemy za zaproszenie tutaj do Stalowej Woli. Przyjechaliśmy, no, kawał drogi, przyjechaliśmy spod Oświęcimia, mieszkamy w niedużej wiosce w Rajsku. Ehm, I na zaproszenie mojej koleżanki postanowiliśmy Państwa tutaj dzisiaj odwiedzić i zaprezentować naszą półroczną podróż po Ameryce Południowej. Ehm, Będziemy opowiadać tylko i wyłącznie o takich najciekawszych miejscach, które zapadły nam najbardziej w pamięć, ponieważ no, nie dałoby się w półtorej godziny zmieścić tego wszystkiego, co udało nam się zobaczyć. Ale to, co najciekawsze, za chwilę Państwo zobaczą. Oczywiście będzie czas na pytania później pod koniec. Miejmy nadzieję, zobaczymy. Zapraszamy.
No tak słowem wstępu, no w podróży dokładnie spędziliśmy sto siedemdziesiąt jeden dni. Odwiedziliśmy pięć krajów. Zaczęliśmy od Ekwadoru, przez Peru, Boliwię, Argentynę i na chwilę udaliśmy się do Chile, do pięknego parku narodowego. Co więcej z takich podstawowych informacji. Wylecieliśmy do Ekwadoru w październiku dwa tysiące dziesiątego roku, wróciliśmy w kwietniu dwa tysiące jedenastego, tak.
W październiku.
Więc to było trzydzieści dolarów na parę, na dzień, na jedzenie, spanie i transport.
Transport, czyli spotkaliśmy takiego podróżnika polskiego, później o tym też trochę powiemy. Nazywa się Arek Mytko, pewnie Państwo kojarzą.